Siemano, z tej strony Darcio, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Na samym wstępie zachęcam cię do dodania subskrypcji, abyś nie przegapił kolejnych materiałów na moim kanale. Bez dalszego przedłużania lecimy z filmem. Dzisiaj, widzowie, witam was w pierwszym odcinku w pełni poświęconym postaci z Diamond is Unbreakable i postanowiłem, że już na starcie zaczniemy z grubej rury i tak dzisiaj, widząc wasze zainteresowanie oraz sympatię do postaci, jaką jest oczywiście Yoshikage Kira, postanowiłem omówić jego postać oraz oczywiście motywy, jakimi kierował się w życiu. Dla ciekawości dodam, że jest to jeden z trzech planowanych filmów o tej postaci, jaką jest Kira, z czego jeden będzie o działaniu jego standa, także wyczekujcie. Historia Yoshikage Kiry rozpoczyna się tak naprawdę w mieście Morio, w którym to będzie żył całe życie, kiedy to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przyszedł on na świat w dość spokojnej rodzince na pierwszy rzut oka. Kiedy poszedł on do szkoły, raczej nie starał się on za bardzo wychylać, pomimo tego, że miał do tego naprawdę genialne predyspozycje. Wolał on raczej być niezauważonym młodym talentem i po prostu spokojnie żyć, nie wzbudzając żadnych niepotrzebnych sensacji. To samo działo się na przykład podczas jakichś turniejów, które zawsze kończył na trzeciej pozycji, która według niego była idealnie wyważona i jakby powodowała mniejsze zainteresowanie jego osobą. Co do rodziców, no to tutaj sprawa jest z pozoru prosta, ponieważ sprawiali oni wrażenie rodziny spokojnej, ale tak naprawdę miały tam miejsce naprawdę patologiczne zachowania, czego dobrym obrazem jest matka Kiry, która przez swoją nadopiekuńczość do syna wywoływała u niego tylko niepotrzebną agresję oraz najpewniej to właśnie przez nią Kira później cierpiał na zespół potężnego stresu. Ojciec był raczej spokojny, w miarę opanowany, ale jego największym problemem było właśnie to, że nie reagował w momentach, kiedy matka zachowywała się wręcz nieodpowiednio, co potem przyczyniło się do potwornych tragedii rodzinnych. Kolejnym ważnym przystankiem na naszej drodze życia młodego Kiry jest odkrycie swojego dobrze znanego nam wszystkim fetyszu, który potem przerodził się w obsesję, jakim jest oczywiście fetysz na punkcie rąk, a zapoczątkował go oczywiście obraz Monalizy, której to dłonie wywołały u młodego Kiry niemałe podniecenie, ale no nie wchodźmy w szczegóły. Ważne w tym wszystkim jest to, że te wydarzenia doprowadziły do incydentu związanego z Reimi Sugimoto. I kiedy miała ona osiemnaście lat, Yoshikage Kira włamał się do jej mieszkania, skutecznie odbierając jej egzystencję, przy okazji jej rodzinie również też. I działo się to od tego czasu praktycznie ciągle. Regularne szerzenie rzezi wśród młodych kobiet za pomocą cięć w plecy, backstabów potężnych. Dosłownie jak jakiś asasyn się wtedy zachowywał Kira, było to po prostu na porządku dziennym. Wszystko to oczywiście pozostawiało wtedy po sobie te wszystkie ślady, ale nawet pomimo tego był on po prostu nieuchwytny, co naprawdę było niesamowite, jak na to, że nie posiadał on wtedy jeszcze standa, także musiał działać na własną rękę.
Ale właśnie a propos standa, to jak właściwie udało mu się go pozyskać? Otóż stało się to przez ojca Kiry, który to otrzymał strzałę od Eni oraz Dio, przy czym postanowił obdarować ją swojego syna, co doprowadziło do powstania standa Killa Queen. Wszystkie te wydarzenia niestety paskudnie zbiegły się w czasie i tak niedługo później matka, a potem ojciec Kiry zmarli, pozostawiając młodego Kirę samemu sobie. A wtedy warto dodać, że miał on dwadzieścia jeden lat, czyli był takim młodym dorosłym. Od teraz, dzierżąc moc Killa Queen, był on praktycznie nieuchwytny, dzięki możliwości całkowitego niszczenia dowodów. Policja nie miała nawet szans podejrzewać spokojnego obywatela, który jedyne co robił, to pracował, trzymając się ciągle tej samej żmudnej, ale jakże spokojnej rutyny. Do momentu wydarzeń z serii anime wiadomym jest, że jego ofiarami padło około czterdzieści sześć kobiet z pięknymi dłońmi, jak to sam określił, co pokazuje, jak inteligentnie działał, nie rzucając się nikomu w oczy, a przy okazji odpowiednio ważąc odstępy czasowe w kolejnych już zniknięciach ofiar. Przez całe swoje życie widzieć w nim możemy naprawdę ogrom różnych zaburzeń warstwy psychicznej, a najbardziej widoczną jest chyba stres, no bo na co dzień może i widzimy tego spokojnego, stanowczego Yoshikage, ale kiedy na przykład jego rutyna zostanie zaburzona albo o zgrozo ktoś zacznie głębiej węszyć nad jego sprawą, no to wtedy widzimy jego problem, który chyba najprościej będzie mi podpiąć pod nerwicę lękową, ponieważ zaczyna on gryźć paznokcie w bardzo przerażający i nadnaturalny sposób. Czym jest to spowodowane? Otóż być może chodzi tutaj o to, że Kira poprzez swoje wychowanie nigdy nie był tak naprawdę zdolny do wybuchu emocjonalnego. I co mam przez to na myśli? A to, że jedynym sposobem okazania jakiejkolwiek frustracji było właśnie gryzienie. No nie mógł on nigdy wykrzyczeć siebie, co tak naprawdę leży mu na sercu. Wszystko to dusił w sobie aż do samego końca. Co dusząc to wszystko, wypracował sobie taki paskudny nałóg, którego już potem nie mógł praktycznie znieść. Był w stanie godzinami rozmyślać o chociażby malutkim cieniu podejrzeń w jego stronę, co powodowało po pierwsze niewysypianie się jego organizmu, a po drugie, co za tym szło oczywiście, zaburzenie jego całej rutyny, którą przecież to tak bardzo przestrzegał. Jeżeli jeszcze nie zdążyliście zauważyć, jest on również chorobliwym perfekcjonistą, na co wskazuje oczywiście między innymi jego słynna rutyna, która przestrzegana jest zawsze jeden do jeden i zawsze chodzi w idealnie przygotowanym, czarującym garniaczku. No on jest po prostu śliczny, taki fioletowy oraz kupuje kanapki w najlepszej możliwej do tego knajpce. Doskonale dba o swoje zdrowie, dzięki czemu praktycznie nie choruje oraz ma doskonałą kondycję dzięki codziennym ćwiczeniom. Dość idealny, prawda? No otóż właśnie sprawa zaczyna się komplikować w momencie przerwania tego procesu, ponieważ wtedy widzimy wybuchy agresji Yoshikage. Na przykład w takim momencie, kiedy Koichi albo Hayato postawili mu się, bez wahania użył siły, aby zneutralizować potencjalne zagrożenie. Nawet po przybraniu nowej twarzy jego pojęcie spokojnego życia Uległo leciutko zmianie, ponieważ od tamtej chwili definiował spokojne życie jako takie, jakie miał oryginalny Kosaku. W skrócie celem stało się idealne naśladowanie postaci, jaką się oczywiście stał, a sam Yoshikage Kira można powiedzieć, że w przenośni po prostu odszedł na drugi plan. Jego ego chyba zbyt dużo mówić nie trzeba, o jego apatyczności również, ponieważ gość dosłownie miał sobie za nic życie swoich ofiar i myślał tylko o własnym szczęściu tak naprawdę, które i tak opierało się w pełni na fetyszach, także dużo tutaj dodawać po prostu nie trzeba. Na dzisiaj to by było tyle, mam nadzieję, że film wam się spodobał, jeżeli tak, no to zachęcam was do bicia na mojego Discorda. Widzimy się w kolejnych materiałach, do następnego, bye!